Za nami siedemdziesiąt lat pełnych kolorytu, folkloru, pasji i zaangażowania. Zaangażowania osób, które pragną kontynuować piękną tradycję tańca ludowego. To właśnie w tym roku Zespół Tańca Ludowego Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej imienia Stanisława Leszczyńskiego obchodzi jubileusz siedemdziesięciolecia istnienia. Bardzo cieszymy się, że możemy razem z Wami uczestniczyć w tych wyjątkowych uroczystościach. Życzymy Wam jeszcze większych niż do tej pory sukcesów. A tymczasem zapraszam Was do obejrzenia materiału z tego wyjątkowego jubileuszu.
Na dzisiejszym koncercie będziemy się mogli spodziewać jedenastu grup tanecznych, dwie kapele. Będziemy mogli zobaczyć taki przegląd różnych tańców z całej Polski. Najwięcej chyba radości przychodzi, jak są udane koncerty, a przede wszystkim też młodzież, bo zespół to jest pewna grupa ludzi. Jeżeli młodzież jest zaangażowana i robi to dobrze, z pasją, to to są szczęśliwe chwile. Spotkanie z Ojcem Świętym Janem Pawłem drugim, na pewno udział w Olimpiadzie w Seulu, to były takie wydarzenia, które no, zawsze zostaną w pamięci. No ale też bardzo wiele koncertów dla Polonii, czy to na wschodzie, czy to nawet w dalekiej Brazylii, gdzie ludzie płakali, jak słyszeli polską muzykę, polską mowę i widzieli polski taniec.
Pozwólcie Państwo, że w sposób symboliczny podziękuję pani Janinie Leszczyńskiej, nestorce rodu Leszczyńskich, a jednocześnie tej osobie, której światło świeci nad zespołem dzisiaj.
To ugrupowanie powstało dzięki memu mężowi, który po prostu od początku interesował się folklorem, a zwłaszcza tańcami i pieśniami Lubelszczyzny. Ale dopiero jak zaczął pracować na uniwersytecie, to w ten czas założył zespół uniwersytecki. Tak sobie zresztą życzył ówczesny rektor. Po ślubie zaczęłam tańczyć w zespole męża i tak około dwóch lat tańczyłam. Ale dalej interesowałam się zespołem, ponieważ również mnie interesował zawsze od młodości najwcześniejszej folklor. To był nasz wspólny taki temat do rozmów nawet.
Taniec ludowy i zespół tańca ludowego na U M C S-ie to jest już duża tradycja, tak naprawdę starsza te kilkanaście lat nawet od Chatki Żaka, która wydaje się być już też długowieczna. To taka przestrzeń, w której nasi studenci wspaniale sobie mogą realizować swoje pasje, ale także współpracować, a także spotykać ludzi, z którymi później zawierają związki małżeńskie, bo z danych, które posiadam, to chyba sto pięćdziesiąt małżeństw wyszło z zespołu tańca ludowego tutaj u nas na U M C S-ie. Także myślę, że to przede wszystkim jest wyjątkowa pasja, otwartość, kreatywność, ale także muzykalność naszych studentów.
Dla nas z perspektywy tych doświadczeń, które mamy w tym zespole, jest to, co tak naprawdę stało się w ogóle genezą trafienia do tego zespołu. Myślę, że to takie powołanie do uczestniczenia w życiu tego typu zespołu, to chęć uczestniczenia w życiu na scenie, to chęć również popularyzowania takiej dziedziny, jaką jest taniec polski i chęć tego, aby stać się częścią czegoś ważnego.
Jest po prostu piękna. To bardzo wzmacnia młodych ludzi, wnętrze, świadomość taka kulturowa nasza, nawiązywanie wszelkiego rodzaju znajomości tutaj, kontaktów, uczenie się też życia właśnie takiego, które przygotowuje do wykonywania później zawodów, dyscypliny, radzenia sobie w różnych trudnych sytuacjach, bo my w ciągu lat tańczenia, podróżowania musieliśmy też sprostać różnym takim zadaniom i sytuacjom, które uczą w kryzysie po prostu też funkcjonowania.
Wspaniała zabawa, przyjaźń i to, czym jest zespół dla każdego z nas w ogóle. To właśnie wspólna, duża grupa przyjaźni i takiej sympatii do tego, co robimy i do siebie nawzajem.
Jak się jest młodym studentem, a byłem tym studentem dwadzieścia lat temu i tańczyłem na scenie, to, no to się bardzo stresowałem. Teraz już jakieś tam może trochę większe doświadczenie. Choćby to, że mówię kazania na ambonie, więc też mam jakoś z ludźmi do czynienia. Natomiast jest to niezwykłe. Dzisiaj moja, na przykład moja mama przyjedzie, więc też nie wie, że będę w habicie występował. Jeden taniec poloneza zatańczę, więc to jest trochę niespodzianka dla niej.
No i zasadniczo potem jeszcze, już potem się przebiorę do drugiego tańca, do tańców łęczyckich w strój ludowy. Ale to jest taka, taki trochę żart, może puszczenie oczka w stronę widzów. Wczoraj tańczyłem bez habitu na tym pierwszym koncercie, dzisiaj to powtarzamy. No jest tego mnóstwo, trudno by tutaj coś wybrać, ale no przede wszystkim przyjaźnie z ludźmi. Z wieloma osobami się nie widziałem dwadzieścia lat.
Nasz zespół tańca ludowego, już sędziwy, jubilo-, jubileusz obchodzący, jest ciągle młody, ciągle żywy, ciągle pełen pasji. I pewnie ta pasja to jest jeden z tych wyróżników, które wśród licznych zespołów akademickich tańca ludowego nas wyróżnia. Ten jubileusz siedemdziesięciolecia podkreśla, potwierdza to, co jest z mojego punktu widzenia rzeczą oczywistą. To znaczy to, że można poprzez właśnie zaszczepienie pasji, zaszczepienie chęcią do przekazywania młodszym pokoleniom swoich doświadczeń i, i pasji właśnie, budować niezwykle cenną, wartościową rzecz. Wartościową z punktu widzenia kultury w ogólności, kultury ludowej w sposób szczególny, ale również tej kultury akademickiej, ponieważ ten zespół w oczywisty sposób od siedemdziesięciu lat związany jest z Uniwersytetem Marii Curie Skłodowskiej.